Jeżeli ktoś na Wronieckiej nie był, choćby jeden raz na Wronieckiej, kiedyś, dziś, dzisiaj dom pana Jakuba Zygarłowskiego, gdzie mam radość, szczęście składać codziennie świętszą ofiarę, gdzie przebywam. Z mojej strony, żebyście czcigodni wierni wiedzieli, że jeśli takie osoby tam gdzieś mówią dużo o mnie, dużo, no obojętnie co mówią, to nazwę tak, wycierają sobie mną gębę. I nie robią tego faktycznie, z mojej perspektywy tak to oceniam. Dla wsparcia zmagania, które czynię, które czynimy, tylko wprzęgnięcia tego zmagania w jakieś swoje cele, któremu być może w przyszłości przysłużyć się takim nosem czują, że będą mogły sobie przypisać, powiedzieć, za księdzem Woźnickim nikt nie stał, my staliśmy. Ale staliśmy jak?